Poznaj runą mroku szyk, lśniące oczy, zwykły trik.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Jest to nic innego jak seria o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie trzynaście pakietów kart z najnowszego dodatku. No to jedziemy. Zobaczymy, co będzie na dzień dobry. Oj, otworzyłem nie tak jak chciałem. Ale nic nie szkodzi. Na dzień dobry nie było legendy, nie było epika. Może będzie któryś z tych pakietów. Byłoby fajnie. Ale pewnie jak znam życie, to raczej nie będzie tego, czego chcę. Bo jak już się dobrze przekonaliście, ja w H S-a mam peszka. No i skończyła się era epików i legend. Dostałem to, co dostałem, a teraz są albo powtórki, albo jakieś komony, czy zwykłe rary, także wcześniej dostawaliśmy co trzeci pakiet epic, a teraz nic. Cienizna. No tutaj komplet albo powtórka. Już sam nie wiem. Tych kart troszeczkę dostaliśmy. I patrzcie. Zero epika. Ani jednego. No cóż. To ja mogę zapomnieć o takich rzeczach jak Epic, Legenda. A jeśli się trafi Epic, to jeden. Może dwa. Jak H S będzie dla mnie oczywiście łaskawy. O, jest. Udało się. Jeden Epic. U, złota, WoW. Wielkie mimecyje. Dobra, obadajmy tego Epika.
Epicka karta.
Eee, taki sobie. Lecimy dalej. No i gdzie jest ta upragniona legenda? Nie ma. Epików raczej już nie będzie. Może jeszcze jeden. Przy dobrych wiatrach. Zobaczymy.
Ale nie, tu raczej będą powtórki.
Rzadka karta.
No cóż, tak bywa. Nic na to nie poradzimy. Musiałbym, nie wiem, zdobyć lub kupić z tysiąc pakietów. Powiedzmy po sto pięćdziesiąt z każdej jakiejś nowego dodatku czy poprzednich i wtedy coś by mi się trafiło, tych kilkanaście legend. O, jest epic. Troszkę epików. Dobra, otworzyłem nie tak jak chciałem, tu już wiem, że będzie komplet.
Złota rzadka
WoW, złota. No oczywiście, rar, po co legenda lub epic.
Epicka karta.
Tę chyba kartę już mam, ale nie jestem pewny. No i ostatnie dwa pakiety. Zobaczymy, co tutaj będzie. Powtórki. No i ostatni pakiet na pocieszenie. Będzie ta upragniona legenda? Nie, epic za to. Dobre i to. No dobra, sprawdźmy tego epika. trzy, dwa, jeden.
Epicka karta.
Takie może być, jak dla mnie nic szczególnego. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!